Pan podtrzymuje wszystkich upadających i podnosi wszystkich zgnębionych. To słowa Psalmu sto czterdzieści cztery, wers trzynasty. Jeśli to słyszysz, to nie przypadek. Święty Norbert już działa, a uzdrowienie zaczyna się teraz. Nie zamykaj serca. Jezus przez tego świętego i przez tę modlitwę chce przyjść do ciebie z cudowną łaską. Dlatego zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu: Jezu, uzdrów moje serce i ciało, bo to wyznanie wiary otwiera niebo. Zasubskrybuj Potężne Modlitwy T V i dołącz do naszej wspólnoty modlitewnej. A jeśli czujesz takie pragnienie, zostań członkiem kanału i wspieraj naszą misję, otrzymując duchowe treści tylko dla członków. Już od trzech złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy miesięcznie możesz zostać partnerem tej misji. Link do członkostwa znajdziesz w opisie tego filmu. W ten sposób stajesz się częścią naszej duchowej rodziny. Otrzymujesz pierwszeństwo w modlitwach, a każdego dnia modlimy się za naszych członków i ich intencje. Twoje imię, nazwisko, rodzina oraz wszystkie intencje są również powierzane w świętej mszy świętej. Zostań z nami do końca i módl się razem z nami, bo ta modlitwa może być odpowiedzią, o którą prosiło Twoje serce. Na znak Świętego Krzyża wybaw nas, Boże nasz Panie, od naszych nieprzyjaciół. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen, Panie Jezu. Otwieramy to nabożeństwo z ufnością i wiarą, że jesteś obecny wśród nas. Prosimy, uzdrów nasze ciała z chorób, uwolnij nasze dusze z niewoli grzechu, ratuj świat od upadku. Oddajemy Ci nasze serca, nasze rodziny, nasze narody. Miej miłosierdzie dla całej ludzkości. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni.
Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi. Niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi. Niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi. Niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza. Witaj, do Ciebie wołamy, wygnani synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne, oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Amen.
To nie przypadek, że wytrwałaś do końca tej modlitwy. To nie był zwykły film. To było spotkanie z mocą nieba. Duch Święty działa w ciszy, w pokoju, w głębi twojego serca. Święty Norbert nie przyszedł dziś do ciebie przypadkiem. Jego obecność w tej modlitwie jest znakiem, że Bóg naprawdę cię widzi. W twoich ranach, w twoim bólu, w twoim wołaniu. I odpowiada cicho, ale pewnie. Przez łzy, przez to, co może teraz wydawać się niezrozumiałe, On już niesie uzdrowienie. Może nie natychmiastowe, ale prawdziwe, głębokie, trwałe. Nie lekceważ tego, co czujesz teraz. Jeśli twoje serce się poruszyło, jeśli czujesz ciepło, wzruszenie, spokój albo nawet walkę wewnętrzną, to znak, że coś się dzieje. Duch walczy o ciebie. Nie bój się, nie uciekaj. Zostań z Jezusem, zostań z Maryją. Zostań z tym świętym, który dziś wstawia się za tobą z całą mocą nieba. Zatrzymaj się na chwilę i podziękuj. Powiedz głośno w sercu: Jezu, dziękuję Ci za to spotkanie. Nie chcę już iść dalej sam. Prowadź mnie, uzdrów mnie, otwórz moje oczy. A jeśli czujesz to pragnienie w duszy, zostaw w komentarzu słowo Amen. To jedno słowo ma moc. To jest wyznanie wiary, które niebo słyszy. Niech stanie się ono Twoją pieczęcią duchową. Udostępnij ten różaniec komuś, kto potrzebuje światła, kto może dziś siedzi w ciemności, nie wiedząc, że ratunek jest tak blisko. Dziel się tą modlitwą, bo może być początkiem cudu nie tylko dla ciebie, ale też dla kogoś innego. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zasubskrybuj Potężne Modlitwy T V, bo Bóg działa codziennie przez ten kanał. Każdego dnia trwamy razem na modlitwie. I jeśli czujesz, że twoje serce należy do tej duchowej wspólnoty, dołącz jako członek kanału. W opisie znajdziesz link. Zostając członkiem, stajesz się częścią tej misji. Otrzymujesz pierwszeństwo w modlitwie, a twoje imię i intencje są powierzane w Eucharystii. Każdego dnia modlimy się konkretnie za ciebie i twoją rodzinę. Niech pokój Chrystusa, który przewyższa wszelki rozum, napełni twoje serce. Niech święty Norbert dalej ci towarzyszy. Niech Maryja obejmie cię swoim płaszczem. I niech ta modlitwa będzie tylko początkiem nowego etapu. Etapu uzdrowienia, wiary i głębokiego pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.